Angel Rodado to gwiazda Wisły Kraków. Nie bez kozery można go nazwać maszyną do strzelania goli. Nic więc dziwnego, że to jeden z najbardziej rozchwytywanych zawodników na polskim rynku. W rozmowie z mediami Jarosław Królewski wypowiedział się na temat spekulacji dotyczących transferu hiszpańskiego zawodnika. Nie sposób wyobrazić sobie Wisłę Kraków bez Angela Rodado. Hiszpański zawodnik w tym sezonie strzelił aż dwadzieścia goli, z czego trzynaście miało miejsce w Betclic pierwszej lidze. Nic więc dziwnego, że usługami dwudziestosiedmiolatka z Majorki zainteresowanych jest wiele polskich i zagranicznych drużyn. Do sytuacji Rodado odniósł się Jarosław Królewski w rozmowie z Sportowe Fakty W P. Zakładam, że zapytania o Hiszpana wrócą po nowym roku. Będziemy się im przyglądać. Natomiast zrobię wszystko, by nie mieć takiego dylematu, czy Rodado u nas zostanie. Oczywiście są kwoty, które mogłyby nas porazić i przestępstwem mogłoby być ich nieprzyjęcie. Natomiast nie sądzę, by one ostatecznie padły, powiedział prezes Białej Gwiazdy. Sternik Wisły wypowiedział się także co do zaporowej sumy, jaką Wisła wcześniej ustawiła w przypadku sprzedaży Rodado. Jak podała Gazeta Krakowska, Wisła oczekiwała kwoty w okolicy dwóch i pół miliona euro. Media podchwyciły to, że Wisła wyznaczyła ogromną kwotę za Rodado, dwa i pół miliona euro. A to bardziej chodziło o podkreślenie, że Rodado jest dla nas kluczowym zawodnikiem w walce o awans. Brak awansu to jest dla nas potencjalna strata z tytułu praw telewizyjnych właśnie około dwóch i pół miliona euro. W taki sposób musimy na to patrzeć, zdradził.